Kierowcy niech biorą flagi.
W dniach od 11 do 16 września dzięki zaangażowaniu wielu ludzi dobrej woli w ramach akcji Jestem Polakiem, pomagam Ukrainie, Stowarzyszenie Pokolenie zorganizowało konwój z pomocą humanitarną dla walczących i cywilów.
Uciekamy się, święta Boża.
Ksiądz Stanisław Puchała poświęcił inicjatywę,
Niech Pan Bóg błogosławi.
a następnie pomoc wyruszyła z placu Sejmu Śląskiego w Katowicach. W ramach działania na rzecz Ukrainy zebrano około 125 tysięcy złotych. Z tych środków zakupiono 8 samochodów terenowych, które przeznaczone zostały dla batalionów ochotniczych znajdujących się w strefie ATO.
A jest hamulec w tym? Hamulec wygląda tak.
Oraz wojskowe płaszcze, ciepłe dresy, termobieliznę i paramedyki, w tym celox, środek przyspieszający krzepnięcie ran. Dodatkowo dla obozów uchodźców przygotowano środki higieniczne i czystości, konserwy czy kaszki dla dzieci. Przyjazd do Kijowa zaplanowany został na godzinę 15 dnia następnego, ale celnicy po stronie ukraińskiej przepuścili konwój dopiero po 5-godzinnym oczekiwaniu.
Udało nam się całym konwojem, prawie całym, bo jeszcze ostatnie samochody przechodzą kontrolę, przejechać na stronę ukraińską. No i mam nadzieję, że wreszcie wyruszymy dalej do Kijowa. Strona ukraińska głównie nas dosyć dokładnie sprawdzała, a tak naprawdę długo czekała na to, żeby nas dokładnie sprawdzić.
Po drodze część darów została przekazana do szkół polskich pod Lwowem.
Teraz dostaniesz odzież termiczną i zaraz, czy gdzieś, czy co ty jeszcze chciałeś? Dresy, tak?
Tak. Wiem, że Polacy potrzebują we Lwowie pomocy. No i Ukraińcy, którzy mieszkają na wschodzie, też potrzebują pomocy. Sytuacja jest bardzo niestabilna na Ukrainie, więc potrzebują, na pewno potrzebują tej pomocy.
Jedziemy dalej. W tej chwili objeżdżamy Żytomierz.
Po wielu trudach i przejechaniu prawie 1000 kilometrów w 36 godzin transport dotarł do stolicy Ukrainy w sobotę 11 września o godzinie 9.
Te światła też na bogato. Zaraz zamknąć jednego skrzyżowania.
Na placu Michajłowskim samochody zostały przekazane poszczególnym oddziałom. Na miejscu zgromadziło się kilkadziesiąt osób, w tym przedstawiciele radia i telewizji.
Нашу територіальну цілісність на самій передовій.
Andrzej Parubij, szef samoobrony na Majdanie, podczas przemowy dziękował za pomoc.
Майже 4 тисячі добровольців.
Do podziękowań dołączył się też Przemysław Miśkiewicz, organizator całego wsparcia.
Достався оцей Opel Frontera, за яке ми дуже вдячні, тому що автомобіль на передовій дуже потрібен, а особливо швидкісний.
Dostaliśmy tego Opla Frontera, za co jesteśmy bardzo wdzięczni, bo samochody na pierwszej linii frontu są bardzo potrzebne, a zwłaszcza, że ten jest dobrej jakości. My go jeszcze trochę zmodernizujemy, postawimy na nim ciężki karabin maszynowy i będziemy nim walczyć.
Ми їм трошки модернізуємо, поставимо кулемет і будемо відповідно воювати.
Что касается помощи Польши и конвой, который вот сейчас приходит в Украину, очень благодарны, большое спасибо, и надеемся, что в ближайшее время вся помощь, которая сейчас приходит в Луганскую, Донецкую область, поможет решить все эти проблемы.
Co się tyczy pomocy Polaków i konwoju, który właśnie przyjechał na Ukrainę, to jesteśmy bardzo wdzięczni, dziękujemy i mamy nadzieję, że w najbliższym czasie cała pomoc, która teraz przychodzi do Ługańskiego i Donieckiego regionu, pomoże rozwiązać wszystkie te problemy.
Z placu Michajłowskiego właściciele nowo otrzymanych aut podjeżdżali pod dom ukraiński. Tutaj załadowywano je konkretnym towarem zabieranym przez Ukraińców na front. Cała praca trwała ponad 4 godziny, a permanentne niewyspanie uczestników wyprawy i upał dawały się mocno we znaki. Zmęczenie skutecznie zastępowała radość z możliwości udzielenia pomocy. Dalsza wycieczka na wschód odbywała się w autokarze w towarzystwie kilkunastu aut ukraińskich z obstawą żołnierzy batalionu Ajdar i pilotów z SBU, ukraińskich tajnych służb. O godzinie 9 rano po dotarciu do obwodnicy Charkowa odbyło się spotkanie z Agnieszką Góralską z Fundacji Otwarty Dialog, która przygotowała wcześniej całą logistykę i listę potrzeb dla obozów dla uchodźców. Sama dostarczyła potrzebującym część pomocy.
Trzeba sobie zdawać sprawę, że ludzie, którzy wyjeżdżają z miasta, które jest ogarnięte wojną, które jest pod ostrzałami, wyjeżdżają najczęściej z jedną walizką rzeczy bardzo podstawowych, a czasami nie tych najbardziej potrzebnych, dlatego że stres jest tak duży, że ludzie biorą to, co jest pod ręką, czasem nie myśląc, i dlatego przyjeżdżają do Charkowa czy do innych miast, właściwie nie mając nic poza takimi podręcznymi rzeczami. Tym bardziej zbliża się zima i w związku z tym te potrzeby są coraz bardziej wyraźne, dlatego nasza pomoc jest niezbędna.
Do Słowiańska konwój dotarł w niedzielę po południu i około 15 wjechał do bazy wojsk wewnętrznych w koszarach w centrum miasta. Podobno część stacjonujących w koszarach to dawni berkutowcy. Nie można było dostrzec u nich bojowej atmosfery ani woli walki. Rozpasanie i brak dyscypliny rzucały się w oczy. Batiuszka, który dołączył do konwoju w Kijowie, do kaplicy na nabożeństwo przyprowadził zaledwie 5 chętnych spośród wszystkich ochotników.
В місто Юди, увійшла вона в дім Захарії.
Około 18:00 cała grupa ruszyła w kierunku bazy w Siewierodoniecku. Na miejscu przyjezdnych rozlokowano w kilku salach i po raz pierwszy od wyjazdu uczestnicy wyprawy mieli okazję spędzić noc w normalnych łóżkach. Następnego dnia pobudka o 6:15 i od razu po śniadaniu kontynuacja pracy, czyli dalsze rozdzielanie dóbr dla m.in. batalionów Lwów i Czernichów.
Bardzo mnie przyjemnie, że akurat z Polski to, bo lubię ten kraj i tych ludzi, dlatego bardzo przyjemnie, że ze strony Polski przyjechaliście. I mamy tu pomoc od was. Bardzo dziękujemy.
Pozostał jeszcze wyjazd do jednej bazy w Siewierodoniecku, gdzie dostarczono dresy, odzież termiczną, leki wszelkiego rodzaju oraz tradycyjne paramedyki. Konwój ruszył dalej, w bazie pod Starobielskim trafił do batalionu Kijów Odyn. W tym miejscu rzucał się w oczy wzorowy porządek. Serce radowało się na widok zmobilizowanego, nastawionego bojowo wojska w mundurach z bronią. Takie osoby mają szansę walczyć i wygrywać.
Jesteśmy na terenie jednostki w sumie, gdzie znajduje się grupa szybkiego reagowania, grupa specjalistyczna, dlatego też specjalistyczne opatrunki Celoxu iniekcyjne zostaną im przekazane, ponieważ to będzie najbardziej wykorzystane, jeżeli chodzi o tą grupę.
Krótka rozmowa z dowódcą pozwoliła ustalić bieżące potrzeby, które Stowarzyszenie Pokolenie oraz pozostałe organizacje pozarządowe zaangażowane w pomoc mogą zaspokoić mniej więcej w 5%. Ostatnim punktem przed wyjazdem była wizyta w jednej z baz sławnego batalionu ochotniczego Ajdar w Połowinkach. Tutaj walczyli ludzie, którzy w zdecydowanej większości uczestniczyli w wydarzeniach na Majdanie. Grupa rozładowała resztę darów, przede wszystkim leki dla szpitala polowego znajdującego się w bazie.
У нас треба багато чого, почти всього, тому що ми
U nas są duże potrzeby, dlatego że idziemy praktycznie z samymi karabinami na czołgi i grady. Techniki nie mamy. Praktycznie niczego nie mamy. Nawet nie mamy zimowych mundurów.
У нас немає, практично нічого. От іде зима, у нас теплого мундирування нема.
Udało się przeprowadzić wywiad z Aliną, młodziutką aktorką, która porzuciła teatr, żeby bronić ojczyzny.
Ktoś mówił, że jeżeli terrorysty pojadą do domu i rzucą zbroję, to po prostu nie będzie wojny. A jeżeli my to zrobimy, to nie będzie Ukrainy.
Następnie krótka wymiana zdań z pojmanymi jeńcami wojennymi i pytanie, dlaczego zwrócili się przeciwko Ukrainie.
Pododdział Zaria. Byłem tam w jednostce zmechanizowanej.
Kiedy dołączyłem, propaganda była taka, żeby walczyć za swoje poglądy.
Свою точку зрения.
Ja zostałam zakładniczką sytuacji.
Я оказалась просто как заложница ситуации.
Wszyscy wyjechali, a ja zostałam.
Все уехали, я одна в доме. Я ничего не делала, просто была медсестрой.
Ja nic nie robiłam. Po prostu byłam pielęgniarką.
Что я могла делать?
Co ja mogłam zrobić?
Я же не заводила, не начинала эту войну.
Ja nie zaczynałam tej wojny.
W ten dramatyczny sposób dobiegł końca kolejny transport z darami z Polski zorganizowany przez Stowarzyszenie Pokolenie przy czynnym udziale Fundacji Strzeleckiej, Związku Strzeleckiego Rzeczypospolitej, Stowarzyszenia Instruktorów Służb Mundurowych oraz Fundacji Otwarty Dialog. W związku z wojną potrzeby Ukraińców są nadal ogromne. Wszyscy chętni, którzy chcą wpłacać pieniądze na rzecz następnych konwojów, proszeni są o dokonywanie przelewów na numer konta widoczny na ekranie.